Dzień dobry, zaprezentuję Państwu nowości wydawnicze dostępne w naszych bibliotekach. Bez śladu, Danielle Steel. To najnowsza powieść amerykańskiej autorki książek obyczajowych. Poznajemy tutaj historię Charlesa i Odie. Charles wiedzie spokojne, z pozoru szczęśliwe życie. Dobra praca, udane małżeństwo. Pewnego dnia zasypia za kierownicą auta. Cudem unika śmierci. Szukając pomocy, trafia do domu w lesie, gdzie poznaje Odie, artystkę mającą wiele tajemnic. Charles, powoli dochodząc do zdrowia, odkrywa, że nie tęskni za swoim dotychczasowym życiem i nie chce do niego wracać. Ale czy można uciec od przeszłości? Maria Paszyńska. Jeśli jutra nie będzie. Anna, Andrzej, Marek, Noemi, Franek, Lucyna. To młodzi ludzie, którym przyszło żyć w czasie wojny. W Warszawie powstaje getto, do którego trafiają bohaterowie książki. Na przekór wszystkiemu chcą nie tylko przetrwać, ale także kochać, marzyć, tworzyć. Projekt Szef Vi Keeland to romans biurowy. Merrick jest właścicielem dużej firmy. Swojej pracy oddaje się w 100% i tego oczekuje od pracowników. Zarząd postanawia zatrudnić psychoterapeutę w związku z dużą rotacją zatrudnionych w firmie osób. Merrick, chcąc udowodnić, że psychoterapia nie przyniesie pożądanych efektów, zatrudnia Ivy, której kompetencje według niego są bardzo niskie. Ona postanawia udowodnić mu, że się myli. Układ. Piotr Kościelny. Radosław Grot po tragicznej śmierci żony i syna odchodzi z policji. Obecnie prywatny detektyw często zaglądający do kieliszka. Zgłasza się do niego kobieta, która prosi o pomoc w odnalezieniu brata, dziennikarza śledczego, który pisał na temat powiązań lokalnych polityków, biznesmenów i grup przestępczych. Anna Komorowska. Przez Ciebie, synu. To książka biograficzna. Autorka pisze o swoich przeżyciach związanych z narodzinami dziecka z zespołem Downa. Jest to również swoisty poradnik dla innych rodziców dzieci z niepełnosprawnościami lub chorymi, nauczycieli, terapeutów. Wszystkie zaprezentowane książki znajdą Państwo w naszym katalogu na stronie www.multibiblioteka.waw.pl.